Witam Państwa serdecznie. Panująca pandemia znacząco wpłynęła na nasze życie. Jesteśmy zamknięci w domach, nie mamy w tej chwili dostępu do bibliotek, do tego wspaniałego księgozbioru, który dla Państwa gromadzimy, ale myślę, że w każdym domu, w którym są dzieci, są jakieś bajki, baśnie, opowiadania, jest jakaś poezja, którą możecie Państwo przeczytać swoim pociechom. Myślę, że czas kwarantanny to fajny okres na budowanie rodzinnych więzi, na wspólne czytanie. Ja mam dzisiaj dla Państwa ciekawą propozycję. Wiersze pani Agnieszki Frączek, Rymobranie. Bykini. Jaki by tu wybrać trik? Głowił się raz pewien byk, by zawrócić pannie krowie w jej łaciatej pięknej głowie. Dzisiaj mamy mieć spotkanko. Jakie by tu ubrać wdzianko? Nagle do lewego ucha zabzyczała mu Miss Mucha. Co ja słyszę? Randka z krową? Jak się ubrać? Na galowo. Wdziej porteczki lila róż, marynarę w kratę włóż, kapelusik wsadź na głowę, użyj perfum i gotowe. Byk z wrażenia fiknął fik, ale się wystroił w mig. Wdział kraciastą marynarę i rzecz jasna portek parę. Krowie się spodobał strój. Rzekła słodko, byczku mój, eleganckie masz bykini. Ot znawczyni. Potwórko. Było sobie raz potwórko. Wiedźma tam wpadała z córką, żeby bawić się z nią w berka, ćwiczyć loty na szufelkach albo lepić babki z piasku. Było sobie raz potwórko. Król straszydeł z pociech czwórką zjawiał się tam co dzień prawie i fikali kozły w trawie. Strach na wróble wczesnym rankiem w ciuciu babkę grał z bratankiem, a wilkołak przy niedzieli kręcił się na karuzeli. Było sobie raz potwórko. Śmiech się tam rozlegał w kółko. Bo czy potwór to, czy nie? Każdy lubi bawić się.
Przeprowadzka. Hej, hej, bocianie, dokąd ty lecisz? Pyta papuga po raz 103. Dokąd znów ciągniesz plecak, kuzynkę, żonę, teściową, bananów skrzynkę? Zostań tu z nami, dobrze ci radzę. Nie masz już dosyć tych przeprowadzek? Papuga pyta 104 raz. A bociek milczy jak głaz. Bocianie, skrzeczy po raz 105, czemu porzucasz swe stare kąty? Bociek był niezbyt skory do gadki, rzadko odzywał się do sąsiadki. Gdy odklekotał jej więc znienacka, wracam do domu, to przeprowadzka. Tak się zdumiała biedna papuga, że aż runęła z drzewa jak długa. Kotostrofa. Antka naszła raz ochota, żeby kupić w worku kota. Kupił więc, lecz zbladł, gdy z worka na świat wyszedł kot demolka. Od wieczora aż do ranka kot się huśtał na firankach, a od ranka do wieczora pazurkami meble orał. W nocy po tapczanach skakał, a gdy ktoś spał na bosaka, kot z radością gryzł go w piętę. Antek jęczał niepojęte, a kot chował się w zmywarce i urządzał harce w pralce. Albo ganiał z psem po sofach. No, po prostu kotostrofa. Drobiobranie. Cip, cip, taś, taś, wbiegł do lasu mały Staś. Ciężki kosz z wikliny dźwiga, między paprotkami śmiga, mknie po trawie, gna przez mech, pewnie zaraz straci dech. Pędzi z górki na pazurki, nawołując gąski, kurki, cip, cip, taś, taś. Bardzo już się zmęczył Staś, ale nadal runo depcze i raz krzyczy, a raz szepcze. Taś, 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 cip, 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 a kosz pusty. Ale wstyd.
Moi drodzy, dzieciaki, subskrybujcie, odwiedzajcie nasz kanał na YouTubie pod nazwą GOKiB w Grębocicach. Lajkujcie nas na Facebooku, wpisując Gminny Ośrodek Kultury i Biblioteka w Grębocicach. Mam nadzieję, że spodobał Wam się nasz cykl czytelniczy. Następna propozycja dla Was to Wasze ulubione przygody koszmarnego Karolka. Hashtag zostań w domu, hashtag kultura w koronie.